A, bo ty nie roz...
Ja, mały człowieczek.
A, bo ty nie rozumiesz, że generalnie eksperymenty wykonuje się w tak zwanych warunkach normalnych.
W warunkach normalnych to znaczy gdzie? Na dworze? Sądzisz, że tam, gdzie mieszkasz, jest nienormalnie?
A on mówi, że jak woda spada, to powinna tworzyć takie... Takie coś powinna tworzyć.
Skropelkować się.
Tak.
W którym momencie w swoich materiałach ja mówiłem cokolwiek o tworzeniu kropli? Jakie filmiki ci się, synku, pomyliły?
Czy my już podróżujemy w czasie?
Zapierdamy. Ja się tutaj przygotowałem.
Bo ja nie wiem akurat.
Szymuś sobie znowu przygotował małe karteczki, popodkreślał, na kolorowo pozaznaczał, by w ogóle wiedzieć, o czym mówi.
My jesteśmy bardziej gęści niż powietrze, dlatego my jesteśmy na dole tej, tego p***ego dysku.
Ości. Ja pierdolę, jesteśmy k***a wodą w oleju.
Zacznijmy od tego, że nie ma czegoś takiego jak kolumna gęstości. Kolumna gęstości działa, czyli tu jest woda, tu jest olej. No tak, każde ciało, które ma masę, zagina tą płachtę przestrzeni, co nie?
Szymuś, czy możesz mi przynieść trochę zagiętej czasoprzestrzeni? Jakąś garść, Szymuś, garść czy czasoprzestrzeni? Dawaj tą garść. Gdzie ją tam schowałeś? Pod stołem, pod biurkiem, gdzie ją ukrywasz? Gdzie masz tą czasoprzestrzeń?
Nie wiem, czy kojarzycie z fizyki, ale...
Nie wiem, czy kojarzycie, ale wpiszę w Google, by przeczytać i wyglądać na trochę mniej głupiego niż jestem w rzeczywistości.
Jest jakąś wyjątkową, klasycznie mówi się siłą, ale tak naprawdę to nie jest żadna siła. To grawitacja w pewnym sensie w ogóle nie istnieje.
No bo jest miarą oddziaływań pomiędzy dwoma ciałami.
Bardzo ładnie powtarzasz regułki, naprawdę, bardzo ładnie, Szymuś. Będzie ptaszek, narysuję ci ptaszka, będziesz dumny.
Miało się zrobić splątanie kwantowe i korek miał wylądować na Marsie.
Narnia znowu za mocno wjechała.
Żeby w półlitrowej butelce wody, ok, jedno, jednorodnie, czyli tak po prostu przy spadaniu, co nie? A nie przy takim czymś, pojawiały się takie krople.
Nie krople, nie jednorodnym, ani nie takim czymś, czyli trzęsieniem butelką. Choć może ci się to pewnie kojarzyć z twoim całym dorastaniem. Pomyliło ci się to z czymś innym. Ja tam nie mówię o trzęsieniu butelką. Że ten ruch ci się zawiesił od dzieciństwa i teraz właśnie są tego takie objawy, że przekręcasz rzeczy. Kojarzy ci się to z czymś innym, gdzie ja mówię o jednym, a ty o drugim.
Po opuszczeniu też nie zmienił swojego położenia.
Siły spójności, kur...
Wsiądź do auta. Mówiłem już ci to wcześniej. Wsiądź do auta. Weź sobie butelkę. Odkręć korek, tak żeby ta woda była tuż pod nim. Nie wylewa się, co nie? Stoisz w miejscu w samochodzie, nie wylewa się. Przyspiesz tym samochodem. Co się stanie? Woda zmieni swoje położenie. Dlaczego? Ponieważ nadana została siła, która sprawiła, że ta woda się przemieściła. Co nie ma miejsca w przypadku tak zwanego swobodnego spadku. Naprawdę, Szymon.
Dziecko! Dziecko to zrozumie.
I siłę Van der Waalsa też swoją drogą. E, siły Van der Waalsa to są te siły, które powodują to, że na przykład pająki pochodzą po ścianach, co nie?
A więc woda nie zmienia swojego położenia w czasie tak zwanego spadku swobodnego, ponieważ się kropelkuje, a pająki chodzą po ścianach.
A i oddziaływania elektrostatyczne między cząsteczkami wody to też może być.
Jak jedziesz autem, to to samo oddziaływanie elektrostatyczne już nie potrafi trzymać wody jako całości, ale jak opada, to magicznie się uruchamia i trzyma ją jako całość. Wow!
Siłą jakby napięcia powierzchniowego wody, mm-hmm. która jest w kurwę duża, bo woda ma jedną z największych takich sił. No.
Szymuś, zrób ten eksperyment, wsiądź do tego samochodu i weź te wszystkie swoje siły lepkości, spójności i spraw, że jak ruszysz, czyli nadasz przyspieszenie, to się nie zmoczysz.
Tak zwane, ok? Mm. Czyli wtedy musimy patrzeć na Ziemię jako o płaszczyznę. Dopiero później, kiedy wlatujemy w przestrzeń kosmiczną,
Dzieją się wszystkie cuda z opowieściami o wróżkach.
linie pola magnetycznego Ziemi są pionowe, no bo one są troszkę zakrzywione u nas tutaj.
Właśnie w tym macie problem, że wszystko jest u was pokrzywione.
To jest w ogóle kurwa, że na samej północy, co nie? Nie jest tak, że na samym czubku północy kurwa
Kurwa, co nie? Teaching.